Witam serdecznie. Dzisiaj tylko Fury Ngannou i od razu jedna moja uwaga, której nie chcę powtarzać za każdym razem, bo to mówiłem parę razy, ale nie do wszystkich chyba dotarło. Nie porównujcie i nie mówcie o walce Fury kontra Ngannou, że to jest walka freakowa, bo jeden jest niepokonanym mistrzem świata wagi ciężkiej WBC, drugi był mistrzem świata UFC, zdobył tytuł i go obronił i odszedł. To są wielcy sportowcy w swojej dyscyplinie sportu. Freaki to są tacy goście, co wyskakują z YouTube'a, im się wydaje, że się biją albo leją się po ryjach na różnych śmiesznych konferencjach. To są freaki. To nie są freaki. To są goście, którzy wszystko, co zrobili w sporcie, zasługuje na wielkie uznanie. Przypominam, jak można patrzeć w jedną czy w drugą stronę na Predatora Ngannou. W UFC mistrzem świata był, mistrzostwo świata obronił i odszedł, czyli można powiedzieć mistrz świata UFC. Nic wspólnego z freakami. Dobra, to żeśmy odstrzelili raz i na zawsze. Teraz o tym Grand Grand Arrival, bo to dwa razy musiałem powtórzyć w Rijadzie. Z prostego powodu musiałem dwa razy powtórzyć, że wiadomo, że zawsze jest Grand Arrival od dziesiątków lat w MGM Grand, kiedy są wielkie walki pięściarskie, więc w Rijadzie musi być Grand Grand, jeszcze większe, bo rzeczywiście widać było całe miasto rozświetlone reklamami, no ale ponieważ jest to impreza finansowana przez członków rodziny królewskiej w Arabii Saudyjskiej, więc wiadomo, pan szejk powiedział, słuchajcie, zapalamy te reklamy i tak jest, panie szejku, zapalone wszystkie reklamy. Ile to musi kosztować dziesiątków milionów dolarów, to nie mam zielonego pojęcia, natomiast szacuje się, że cała oprawa medialna to jest około 10 milionów dolarów. Oprawa medialna to jest w ogóle, no to co wam będę dużo mówił, to jest tylko i możliwe w jednym kraju pod nazwą Arabia Saudyjska i przypominam od razu taką rzecz też, żeby to odhaczyć, w 100% reguły pięściarskie. Nie prawie reguły pięściarskie, tylko w 100% reguły pięściarskie. Ring 24 na 24, czyli największy, jaki jest możliwy. To podobno na życzenie Tysona Fury, bo ustajmy tutaj tą tak zwaną A-side, czyli tym ważniejszym człowiekiem jest Tyson Fury. To dla niego jest zrobiona ta walka. Od początku do końca jest zrobiona dla niego ta walka, żeby mógł te swoje 40 baniek podobno zarobić. Jak wszystko dobrze pójdzie. Wszystkie reguły pięściarskie. Jak zresztą powiedział sam Tyson Fury wczoraj, to nie jest żadne MMA, To nie są żadne zapasy, to nie jest bitka uliczna gdzieś na rogu ulicy. Krótka piłka, cokolwiek poza przepisami, to mówi Tyson Fury, cokolwiek poza przepisami robi Ngannou, jest natychmiast dyskwalifikowany. Nie ma tutaj żadnego A, B, C czy D. Jesteś pięściarzem i tylko i wyłącznie tej nocy w sobotę będziesz pięściarzem. Musisz zapomnieć wszystko, co do tej pory robiłeś. I to jest ważna sprawa. Oczywiście tutaj paradoks tradycyjny, Sulejman, zdjątka, w ogóle dużo zdjęć wrzucam z tego, co tam się działo, żebyście mniej więcej mieli pojęcie, jak to wyglądało na miejscu. A Sulejman oczywiście uznaje tą walkę za walkę, która będzie dodana do dorobku Tysona Fury. Co jest oczywiście paranoją, no bo mistrz świata niepokonany WBC, o którym mówiłem, walczy z gościem, który nigdy w życiu nie walczył w boksie, więc i to jeszcze nie z tej dyscypliny, ale rekord mu się zalicza. I jednocześnie, ponieważ boks jest tradycyjnie sportem, gdzie logiki nie ma za bardzo, gdyby przegrał Tyson Fury, to przegrana nie odbiera mu pasa mistrza świata. O ten ma walczyć 23 grudnia z Aleksandrem Usykiem, co wielokrotnie podkreśla informację z obozu Usyka, że może nie wszystko dokładnie tak jest na obozie treningowym, jak chciał, skwitował krótkim zdaniem. No to pójdziemy z nim do sądu, jak się 23 nie stawi w ringu Aleksander Usyk. Natomiast ja mam ochotę na dwie wielkie wypłaty i ten świąteczny indyk w rodzinie Fury akurat będzie wielki po tych dwóch wielkich wypłatach, które dostaną. Oczywiście te stwierdzenia, że będę skarżył Usyka i tak dalej, są bez sensu, no bo to, że podpisał kontrakt, to nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli będzie kontuzjowany i <laughs> przedstawi dokumenty, że ma kontuzję albo cokolwiek się zdarzyło zgodnego z regulaminem, nie mówimy, że nagle nie chce się Usykowi, to wiadomo, że to nie Usyk walczyć, to nikt mu nic nie może zrobić. Sprawdzone z adwokatami, słuchajcie, nie ma czegoś takiego, nie ma takiego kontraktu. W kontrakcie nie ma nic takiego, które mówi, ok, nawet jakbyś miał jedną nogę urwaną, to i tak musisz walczyć. Nie, niczego takiego nie ma, więc tutaj oczywiście opowiada bzdety Tyson Fury. Tyson Fury w ogóle to wczoraj podobało mi się, ponieważ był w formie. I chodzi nawet o formę fizyczną, chociaż sam twierdzi, że wyskoczy, będzie miał około 125-127 kg i jak walnie tego wielkiego sausage, i akurat nie chodzi tutaj o wygląd Kameruńczyka, tylko o coś zupełnie innego. Panowie o tym głęboko mówili podczas konferencji prasowej, ja tego powtarzać więcej nie będzie, natomiast gwarantuję wam, że ten temat wielkiej sausage to wróci na 100%. To nie byłby Tyson Fury. On w ogóle jest człowiekiem, który nakręca atmosferę, bo Francis jest jednym z tych ludzi, którzy raczej niewiele lubią mówić w ogóle.
Także on się do promocji zupełnie nie nadaje, ale bierze to na siebie, bierze całą tą promocję na siebie Tyson Fury, bo słyszałem, że 80% pay-per-view bierze również, 20% pay-per-view jest tylko dla Francisa Ngannou, dla którego te 10 baniek, jak wszystko dobrze pójdzie, podkreślam zawsze, to i tak będzie największa wypłata, jaką kiedykolwiek zobaczył, razy 5. To już zupełnie na marginesie, natomiast jeśli już mówi coś Francis Ngannou, no bo to mam streścić to, co się wczoraj było mówione podczas tego Grand Arrival, to jest przede wszystkim to, że niech Tyson Fury uważa i nie robi żadnych sztuczek. Nie chodzi o sztuczki w ringu, tylko sztuczki przed walką. Chodzi mu przede wszystkim o te, pamiętacie te plotki, że jakieś dziwne rękawice miał w walce z Deontayem Wilderem, że tam jakieś hokus pokus było robione z rękawicami, coś było wsadzone, rękawica się wyginała, czyli praktycznie jak bił Tyson Fury, to bił jakby gołą pięścią. Różne te rzeczy. Także o tym mówi. O tym mówi Francis Ngannou, natomiast zdecydowanie więcej mówi na temat, jak spodziewa się przebiegu tej walki sam Tyson Fury. Tutaj sam Tyson Fury to jest taka sprawa, jeśli chodzi o niego, no dosyć prosta, no bo on sam z siebie wyklucza swoje to, co mówi, on po prostu wyklucza. No bo w jednym momencie mówi, że słuchajcie, to będzie taka walka, w której jeżeli będę chciał, to on mnie nie trafi ani razu, a 30 sekund później mówi, że to jest 50 na 50, po czym mówi, kto kogo pierwszy trafi, ten wygra, co jest oczywiście kompletną bzdurą, bo pamiętamy, jak wyglądała walka z Deontayem Wilderem, kiedy przyjął największą bombkę od Deontaya Wildera, i walka się absolutnie nie skończyła. Także wszystko mówi to, żeby napędzić gościa, natomiast twierdzi, że wszystko skończy się przed szóstą rundą. Przed szóstą rundą bukmacherzy widzą, że ta walka nie potrwa więcej niż 4,5. Może być nokaut, bo ktoś mówi, jak ta walka może wyglądać i czy tu w ogóle mogą być nokauty. Podkreślam jeszcze raz to, co powiedziałem na początku, bo to jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Wszystkie reguły pięściarskie obowiązują. Czyli jeśli się zdecydujecie to oglądać, to wszystkie reguły obowiązują. Normalnie, jakbyście oglądali normalną walkę pięściarską, zapomnijcie, że Ngannou nigdy w życiu nie walczył w wadze ciężkiej w boksie. Zapomnijcie o tym, bo to nie ma żadnego znaczenia. Oczywiście, że Ngannou przyjął wszystkie żądania ze strony Tysona Fury, bo nie miał wyboru. Powiedziałem, 5 razy więcej niż kiedykolwiek zarobi Francis Ngannou w tej walce. Co można powiedzieć na temat ogólnych typów na 4 dni przed tym pojedynkiem?
Są typy. Są typy. Widziałem takie typy w jednym z kasyn w Las Vegas, ile razy trafi. Ile razy trafi Francis Ngannou Tysona Fury. Trafi. W sensie trafi nie, że gdzieś tam na rękawice, tylko gdzieś, tylko rzeczywiście czysto go trafi. To większość zakładów jest mniej niż 5. Mniej niż 5 razy ma go trafić. Zobaczymy. Także słuchajcie, będę oglądał z powodu, który wyłuściłem w pierwszych 10 sekundach tej krótkiej wstawki okraszonej zdjęciami, plus oczywiście undercard, ale do tego undercardu to by zdążymy jeszcze wrócić. Jest jakiś trening pokazowy jednego i drugiego i praktycznie wszystkich innych pięściarzy, którzy występują na tej gali przy okazji minus dla Mahmudowa. Nie wiem, co to miało być. Zobaczcie, Mahmudow wyskoczył w takiej piżamie tutaj. Jak zresztą widzicie, zrobił się Francis Ngannou nie na Predatora, żadnych tutaj loków sobie nie strzelił i tak dalej, i tak dalej. Zrobił się bardziej na gościa, który wygrał z Predatorem, czyli Arnolda Schwarzeneggera, natomiast na kogo się zrobił, nie będzie miało żadnego znaczenia, kiedy trzeba będzie wyskoczyć na ring. Moje pytanie, które zadałem, nie wiem, parę tygodni temu na Twitterze, ciągle jest to samo. Czy to będzie chociaż w pobliżu normalna walka? Czy to będzie taki cyrk, jak była walka, kiedy bił się Floyd Mayweather Jr. z McGregorem? Bo tamto to walką na pewno nie było. Trzymaneczko, nara.